Widzowie, skrzynki zbanowane, pu, kapsułki zbanowane, pu. W ogóle jedyne, co zostało, to naklejki, tak szczerze, w sensie, no zobaczcie, wpisuję Kopenhagen dwadzieścia cztery, kapsule dwa tysiące dwadzieścia cztery, nie ma. W ogóle zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda, tak szczerze, patrzcie. Puste półeczki, puste półeczki, nic nie ma, po prostu wyprzedane, wszystko zostało. Ja powiem wam tak, co się teraz może stać? Wydaje mi się, że nie dodałem wam tutaj jednej ważnej rzeczy, czekajcie. Dobra, wydaje mi się generalnie, że po prostu no będzie coś takiego, że sobie wszystko stanie w miejscu, a z tego, co zaraz nawet zobaczymy, niektóre rzeczy poszły w kur... No właśnie to nie ma sensu, tak szczerze, to nie ma, tutaj nic się nie dzieje sensownego, chociaż z drugiej strony możemy po prostu zakładać, że jest limit dziesięć tysięcy na portfel Steam, w Polsce dziewięć i generalnie ludziom się nie chce tego wyprzedawać, bo to nie ma ki-, ki-, z kilku powodów chociażby sensu. Pierwszy powód jest taki, że ten Steam Cash nie jest realny, po prostu no realnym pieniądzom. Drugi powód jest chociażby taki, że jest limit na portfel dziesięć tysięcy, dziewięć tysięcy dla nas. No i to też nie ma zbytnio sensu, bo ludzie mają więcej kapitału. A trzeci powód jest taki, że po co powodować bezsensowny spadek? Jak buff, wiecie, buff może praktycznie i teoretycznie w każdym momencie przywrócić, a poszło o to, że ktoś się spruł z góry. Zresztą zobaczcie, że jakieś tam Ministerstwo Kultury tutaj zwraca uwagę, że generalnie ludzie są uzależnieni, że przepraszam, ludzie, że dzieci są uzależnieni od takich, wiecie, skrzynek, takich kurde kapsułek. No i się skontaktowali tutaj z Net, NetEase, NetEase generalnie. NetEase stwierdził, że rzeczywiście jak już jest taka drama, no to po prostu, wiecie, wielkie głowy z góry, banujemy, banujemy, powiedzcie im, że banujemy, wyłączamy w sumie tą możliwość, nie powiemy czy na zawsze, nie ten, no ale banujemy wstępnie. No i generalnie, no jest to, co jest, że są puste półeczki na, na ryneczku Buffa, co nie? E, czy wróci to w przyszłości? Nie wiem, ale również tutaj jestem w stanie zaobserwować, że to Ministerstwo Kultury generalnie chce, chce namieszać co ze skórkami. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się generalnie co, co oni robią, ale powiem wam szczerze, że no nie wiem, ze skórkami wydaje mi się, że raczej no Buff ich nie zbanuje, co byłoby dość dziwne, tak szczerze. I ogólnie wydaje mi się, że tak jak tutaj ziomek stwierdził i w zasadzie dał, no dał ankietę, jaka stroneczka, no to ludzie przejdą po prostu na europejskiego Buffa albo też na jakieś C S G O Float. Jest tyle alternatywnych stron w aktualnym momencie, że no na pewno ktoś na tym skorzysta, e, więc no o to bym się nie bał. Zresztą no bardzo śmiesznie to wygląda dalej, jak są takie skrzynki w sumie bez ceny. A jeżeli chodzi właśnie o te wzrosty, to zobaczcie sobie, że odpaliłem sobie tu rynek Steam i co tu mogę zaobserwować? No skrzynka jakaś leci w górę, tu lecimy dalej do kolejnej skrzynki, kolejna jakaś góra, tu kapsułki chociażby z Antwerpu, stubie to stoją w miejscu. Kapsułki z Antwerpu dalej idziemy, to też jakaś góra lekka jest, to no nie no, stoi w miejscu. Tutaj kapsułka, przepraszam, ze, tutaj kapsułka, przepraszam, ze Sztokholmu, no to w sumie trzynaście dwadzieścia siedem, dwanaście, ale jak wrócimy, no to już trzynaście sześćdziesiąt. Tutaj kapsułka kolejna ze Sztokholmu, no to też jakaś lekka góra poszła, co ciekawe. Tutaj kapsułki o, z Paryża moje ulubione, to to w ogóle no w sobie lata góra dół w sumie, ile stoi, no zero siedem.
No i tu kolejna kapsułka moja ulubiona z Paryża, oczywiście zero sześćdziesiąt cztery, tu możemy zaobserwować, że tu zero sześćdziesiąt sześć, no że tu coś, jakiś lekki spadek rzeczywiście jest zero sześćdziesiąt, no ale to jest Paryż, tak szczerze widzę, to jest po prostu Paryż. Swoją drogą, zamykając już cały ten odcinek i generalnie informując was, że według mnie, jeżeli coś miałoby spadać, to wydaje mi się to okazją, tak szczerze, bo zazwyczaj jak jest panika, to jest po prostu okazja. Ale podsumowując to wszystko, jesteśmy w stanie wyjść z założenia, że w końcu SkinsMonkey jest w stanie sprzedawać skrzynki taniej niż na Buffie. Wow, gratuluję SkinsMonkey, nie wierzyłem do dnia dzisiejszego i jesteście w końcu w stanie to zrobić. Rzeczywiście może być pożytek jakiś z waszej strony, no więc no, taka, taka ciekawostka ogólnie. Ale no beka, jeżeli serio ktoś wierzył, że może być to realny generalnie przed tym, przed tym banem skrzynek na Buffie. No i dobra, jak jeszcze oglądacie ten materiał, możecie wbić na Discorda, porozmawiać generalnie, poprowadzić dyskusję, wejść na event chociażby promocyjny, gdzie możecie strzelić dokładną ilość dni promocji i jak generalnie wam się uda, no to wygrywacie. Pamiętajcie, że musicie być pierwsi, nie możecie zgapiać od innych i możecie tylko i wyłącznie jeden raz napisać, nie możecie edytować wiadomości. No i przy okazji możecie być na konkursie, gdy tu jest do wygrania dwadzieścia polskich złotych, no tu jest, tu jest, no wszędzie jest coś do wygrania, tak szczerze. No możecie kupić ode mnie R M B oraz wesprzeć mój kanał. Dajcie znać w komentarzu, czy wy o-, co wy o tym sądzicie, czy według was jest to okazja na dokupienie, jeżeli cokolwiek by spadło, bo z tego co widzę to nie spada. Trzymajcie się, no i cześć!